Cześć, z tej strony Adam Dobrzyński. W dzisiejszym nagraniu będę chciał zarekomendować Tobie kilka kreatywnych pomysłów na prezent na Dzień Nauczyciela. czternastego października jest coraz bliżej, więc nie trać już czasu, tylko wchodź na stronę świstak pakuje kropka p l, gdzie znajdziesz kilka bardzo interesujących pomysłów na prezent, który dodatkowo możesz na ich stronie spersonalizować. Do takich pomysłów, które mi się szczególnie bardzo podobają, są prezenty praktyczne. Do takich prezentów zaliczam chociażby kubki porcelanowe czy termiczne, które mogą mieć dodatkowo specjalną dedykację na sobie. Także wzbogacone mogą być o konkretne imię swojego ulubionego nauczyciela, tak aby poczuł się doceniony, że to nie jest kupiony produkt na sztukę w pierwszym lepszym sklepie, supermarkecie, tylko faktycznie jest to coś wyjątkowego, które jest właśnie specjalnie dla niego wyprodukowane. Każdy nauczyciel pije kawę i herbatę, więc opcja z kubkiem jest jak najbardziej prezentem trafionym, a kubek na pewno posłuży dłużej niż kwiaty, które zwiędną następnego czy za kilka dni. Jeżeli pijemy kawę i herbatę, to też zauważ, że na stronie świstak pakuje kropka p l znajdziesz bardzo ciekawe zestawy skrzyneczek, takich skarbów, jak to określam, gdzie są zestawy z miodkami, które każdy nauczyciel może użyć do herbaty, którą pije w pracy. Są zestawy bardziej rozbudowane o herbatę i miodki. Są też takie, które mi się szczególnie podobają, czyli zestaw z kubkiem złotym, z dedykacją dla danego nauczyciela, no i też słodkościami. Jeżeli jesteśmy przy słodkościach, to też być może zauważysz na stronie, że są różnego rodzaju słodkości spersonalizowane. Są to krówki, są to różnego rodzaju inne łakocie wzbogacone o konkretną dedykację, którą możesz samemu uzupełnić na formularzu strony, podając dane nauczyciela, a na pewno będzie to lepsze rozwiązanie niż kupiony w pobliskim sklepie zestaw, który jest kolejnym gotowcem i każdy z nauczycieli może dostać kolejną porcję tych samych słodyczy. A tu mamy konkretnie opisane, dla kogo to jest. No i ktoś widać, że poświęcił ten czas, aby zrobić temu nauczycielowi większą przyjemność. Z takich rzeczy, które też bardzo mnie ujęły, są takie rzeczy śmieszne, które możesz dać swojemu nauczycielowi. Jest to chociażby figurka Oscara, taka nagroda dla najlepszego nauczyciela. Jest też chociażby taki żartobliwy prezent, który jest w formie zaprezentowania świadectwa szkolnego z paskiem. No i ocenami, jakie dany nauczyciel uzyskał w waszych oczach za swoją pracę. Z innych praktycznych prezentów, które znajdziesz na stronie, są także kalendarze, albumy, które można uzupełniać w sposób dowolny, no ale taki kalendarz może być przydatną formą, czy też notatnik, który będzie spersonalizowany dla danego nauczyciela, no bo jednak mają różnego rodzaju obowiązki, które też warto sobie zanotować. Jeżeli widzisz, że twój nauczyciel posiada taki notatnik na co dzień i zapisuje sobie różnego rodzaju ważne informacje w ciągu dnia, to być może to będzie bardzo trafiony prezent. A skoro o zapisywaniu mowa, to na świstak pakuje kropka p l są długopisy, są zestawy długopisów, które możesz wzbogacić o konkretną dedykację, o imię, nazwisko swojego nauczyciela, a także jest też taka wersja złotego długopisu z bilecikiem, gdzie możesz umieścić imię swojego nauczyciela. Jeżeli chcemy jeszcze coś na koniec takiego śmiesznego kupić swojemu nauczycielowi, to polecam Tobie koszulki, które mają różnego rodzaju napisy. Mi się bardzo podobają e, koszulki w stylu takim żartobliwym, czyli kochani, dziś was nie pytam i uśmieszek, albo nauczyciel na szóstkę z plusem. No też znajdziesz tam wiele innych ciekawych pomysłów. Te właśnie najbardziej przykuły moją uwagę i zwróciły ją, kiedy przeglądałem portfolio świstak pakuje kropka p l. W ciągu tego dnia możesz naprawdę bardzo dać swojemu nauczycielowi wyraz wdzięczności, wybierając jakikolwiek z tych prezentów, ale być może znajdziesz coś, co jest według Ciebie bardziej trafione dla Twojego nauczyciela, dla Twojej nauczycielki, więc nie trać czasu, wchodź teraz w tym momencie, wpisz w wyszukiwarkę świstak pakuje kropka p l i poszukaj jakiegoś prezentu dla swojego nauczyciela, a na pewno znajdziesz coś, co będzie po pierwsze kreatywne, spersonalizowane, wyjątkowe, no i coś, co sprawi wielką radość nauczycielu, Twojemu belfrowi, wychowawcy, czego nigdzie więcej nie dostanie, a Ty wykazałeś się tak, na tyle taką kreatywnością, że na pewno będziesz się czuł doceniony. Ja bardzo dziękuję za to, że poświęciłeś czas, aby wysłuchać mojej rekomendacji. Także zapraszam Ciebie na stronę świstak pakuje kropka p l. Trzymaj się, cześć!